Siema, z tej strony Łukasz, Premium Plus Wykończenia Wnętrz. Witam Cię na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj trochę nietypowe zadanie mamy, czyli tą oto szafkę musimy zamontować w tej oto wannie. Nie wiem, czy to będzie łatwe, czy to będzie trudne, zaraz się przekonamy. Ale był problem z wymyśleniem, jak ta szafka ma się otwierać, bo oczywiście projektant sobie coś wymyślił, ale już zrobienie tego nie było takie proste. Na szczęście stolarz sobie poradził, żeby ten front był uchylny na tipona i żeby też można było przykleić płytkę. Jak widać, mam tutaj zabudowę z płyty budowlanej. Tutaj mam zostawione miejsce na tą szafkę. Teraz czas będzie, żeby wyciąć otwór tutaj. Czy to się uda? No nie wiem, zobaczymy. Ryzykowny temat. Także jest proksonik, czyli mini szlifierka. Mini szlifierką będziemy to wycinać. No i mam nadzieję, że efekt końcowy będzie bardziej niż zadowalający, ponieważ już by się przydało zamontować tą wannę tutaj. No ale nie mogłem, ponieważ nie miałem tej szafki. Teraz już ona jest, także to montujemy. Najpierw muszę sobie to wytrasować wszystko. Front ma 60 na 30. 60 na 30. Tutaj mam sobie... O, coś mi się tu nie chce kleić. Bardzo niedobrze. Bardzo, bardzo niedobrze, jak coś mi się nie chce kleić. Jednak przesunąłem pół centymetra wyżej sobie tą szafeczkę. I co? Dremelek, proksonik przygotowany. Wszyscy chwalą. Więc zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda. No, ale mam nadzieję, że się uda. Bądźmy dobrej myśli. Mamy tam jakiś zapas, żeby później sobie to wszystko podszlifować, także mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Gąbeczka przygotowana, woda przygotowana. I co? Heja, badeja.
Dobra, jak widzieliście, mam obrys zrobiony. Także nawet gdyby mi się taśma odkleiła, będę miał już zaznaczone na płytce wszystko. Biorę się za wycinanie. Chwilę dam odpocząć szlifierce i biorę się za wycinanie. Dobra, inny plan. Wycinam po prostu z tyłu dziurę, bo tak to nie wytnę tymi frezami. Wytnę z tyłu dziurę i dotnę sobie tarczką od drugiej strony po prostu i to będzie najprostsze. Ok, wyskubałem tutaj. Jeszcze będę musiał ten klej zeskrobać, ale najpierw sobie wytnę tą płytkę. Także do dzieła. Troszeczkę mi się tu dorobiło roboty. Ale co, damy sobie radę, nie?
Okej. Tada! No, nie było to łatwe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra. Jak widzicie, otwór jest przygotowany pod szafeczkę. Tutaj już Was nie zanudzałem wycinaniem tutaj w tej płycie i przygotowaniem sobie tego wszystkiego, bo to w sumie bez sensu, ale musiałem tutaj troszeczkę podrzeźbić. No dobra, teraz muszę przykleić płytkę na front. Płytkę na front przykleję i dopiero później będę montował to wszystko razem tutaj już z płytką. Mam przygotowaną płytkę, ale żeby była na dworzu, to musi sobie wyschnąć. W międzyczasie zamontowałem lampę, żeby mieć tutaj trochę widoku i poczyszczę sobie tą część łazienki i porobię silikony. Także muszę wszystkie narożniki sobie pomyć, poczyścić te płytki. Tutaj, jak widzicie, zrobiłem taką umywaleczkę, więc ją posilikonuję i może dzisiaj jeszcze zamontuję tutaj ten mieszacz podtynkowy. Także to robię w tej kolejności. Najpierw sobie pomyję, zostawię też do wyschnięcia, poodtłuszczam wszystkie narożniki i myślę, że później będę mógł przykleić tą płytkę do tej oto szafki. Lekki nieporządek, ale co, działamy, nie ma czasu na sprzątanko. Płytka mi przeschła, więc co, bierzemy się za przyklejanie jej do mebla. Ok. Kleił będę na Stronga, czyli poliuretan, kilka paseczków powinno załatwić sprawę.
Organoleptycznie sprawdzam. Niestety nie obyło się bez małych mankamentów. Tutaj mam taki narożniczek. Ale to sobie podczarujemy albo żywicą, albo takim zestawem naprawczym do płytek. Jeszcze nie wiem, co z tą krawędzią zrobię. Ale chyba takim markerem olejnym przemaluję. Albo sprayem po prostu. Też powinno być ok. Dobra, zostawiam to do wyschnięcia. Niech się klei. Ciekawie to będzie wyglądało. Aż sam jestem ciekaw efektów. Także to zostawiam do wyschnięcia i biorę się za silikon. No dobra, tak to zostawiam, niech to się tam sklei dobrze. Dół będę musiał sobie jeszcze tutaj podrzeźbić. Wtedy tu też wysunę sobie na zawiasie i myślę, że będzie ok. No tak to wygląda. Jak pomaluję od środka, to myślę, że też nie będzie tego rantu, nie będzie on tak widoczny, ale znowu nie na czarno, no muszę dobrać jakiś kolor do tej płytki. Czym by to wysprejować? Nie wiem, zobaczę. No, ale tak to działa. Tak to działa. Teraz nie otwieram, bo boję się, że mi się tu pouszczerbia. Dlatego byśmy nie chcieli. No coś delikatnie haczy. No. I to pani sobie będzie mogła trzymać kosmetyki. Pomysł dziwny pana projektanta. Oczywiście nie napisał, jak to wykonać, no ale udało się to zrobić. Troszeczkę pomyślunku i klient, mam nadzieję, że będzie zadowolony. Będę musiał to odkręcić tą półkę, z tego co widzę. Albo może tam na zawiasie. A nie, tam powinna być regulacja przód tył. Okej, dobra. Dobra, dobra. No okej.
No, to już mam elegancko. To już mam elegancko. Tylko dół później na zawiasku. Dobra, niech to się klei, a my co? Robimy coś innego. No i oczywiście nie nagrałem kolejnych etapów prac, ale tak naprawdę pozostało mi tylko pomalowanie rantów płytek. Zawiozłem kawałek płytki do Briluxa i tam z czytnika dobrali mi bardzo zbliżony kolor. Teraz widzicie efekt końcowy, no praktycznie ta szafka ukryta jest niewidoczna, działa bardzo dobrze i jak ktoś chce, to może sobie tam schować ewentualnie jakieś kosmetyki lub, nie wiem, flaszkę wina, flaszkę Jacka i śmiało można sobie korzystać. Dawaj znać w komentarzu, co myślisz o takim rozwiązaniu. Mnóstwo pracy i mnóstwo czasu, bo tutaj nie szło tak, jak miało iść to na początku, ale na szczęście efekt końcowy myślę, że jest zadowalający. Także jeżeli jesteś ciekaw, co dalej zmajstrujemy, dawaj suba, obserwuj. Jest droga do 1000 subów, 1000 subów później z górki. Także nie bądź i obserwuj.